W kwietniu ruszył serwis Gruper kropka p l, społecznościowa platforma grupowych zakupów. Jest to próba przeniesienia do Polski pomysłu ze Stanów Zjednoczonych. W U S A serwis Groupon kropka com rok po starcie jest wyceniany na miliard dolarów. Idea działania serwisów grupowych zakupów jest prosta. Dzięki zebraniu dużej ilości kupujących mogą one zaoferować usługi zewnętrznych partnerów po niższej cenie. W ciągu jednego dnia widoczna jest tylko jedna propozycja. Usługa zostaje sprzedana pod warunkiem uzbierania odpowiedniej liczby klientów. Obecnie Gruper kropka p l działa jedynie na terenie Warszawy i oferuje zniżki do restauracji. Firma ma podpisane umowy z dwudziestoma podmiotami, które dostarczają swoje usługi taniej o co najmniej pięćdziesiąt procent. Jednym z inwestorów Grupera jest Marek Borzestowski, założyciel Wirtualnej Polski. Uruchomienie projektu pochłonęło już milion złotych. Warto dodać, że projekt dostał osiemset tysięcy złotych dofinansowania z Unii Europejskiej. Plany twórców są ambitne. Rok dwa tysiące jedenasty chcą oni zakończyć obrotem na poziomie szesnastu milionów polskich złotych. W kwietniu w polskim internecie zadebiutowały jeszcze dwie inne platformy grupowych zakupów, niemiecki City Deal, a także rodzimy Fast Deal. Póki co jest jeszcze za wcześnie, żeby oceniać, który z serwisów ma największe szanse na sukces. Idea grupowych zakupów stała się przebojem w U S A. Jest szansa, że również w Polsce grupowe zakupy mogą stać się dochodowym biznesem.